Energia dnia dzisiejszego, moje brązowe, przecudne anioły. I zaczynamy od jednego z bardzo trudnych aniołów, ponieważ jest to anioł wybaczenia. Wybaczenie jest niesłychanie wspaniałą, niezwykłą energią, o ile my chcemy, też zechcemy w nią wejść. Natomiast jeśli nie mamy w sobie, nie potrafimy wyartykułować, stworzyć, wykreować tej energii wybaczenia, to niestety jest nam ciężko w życiu. I dzisiaj anioł pragnie ci uświadomić, że musisz wybaczyć. Może to być wybaczenie komuś, danej osobie, może to być wybaczenie sytuacji, może to być wybaczenie swojemu doświadczeniu, swojemu losowi, temu, co uważasz, że to było trudne, że ciebie zraniło. Może to być wybaczenie sobie też, że popełniłeś błędy i masz teraz do siebie ogromny żal, ogromne pretensje. Ale moi kochani, życie jest cudne, życie jest piękne, a popełnianie błędów to niestety jest nam pisane. My te błędy popełniamy po to, żeby się na nich uczyć, więc nie możemy o to mieć żalu. Wpuść w dniu dzisiejszym energię wybaczenia. A moje anioły i ja życzymy Ci dobrego dnia. Ella Selena.